Witam serdecznie. Nazywam się Aleksandra Słyk-Przeździecka, jestem lekarką weterynarii i specjalizuję się w medycynie behawioralnej. Zapraszam do obejrzenia krótkiego filmu dotyczącego przygotowań do noworocznej kanonady. Dla wielu opiekunów kotów koniec roku to nie czas poszukiwania najefektowniejszych fajerwerków, ale informacji, co zrobić, aby ich pupil przetrwał Sylwestra w jak największym komforcie. Jeśli wiesz lub podejrzewasz, że Twojego kota stresują wystrzały petard i chciałbyś go wesprzeć, ten film jest dla Ciebie. Mam nadzieję, że zawarte w nim wskazówki będą pomocne. Wydaje się, że mimo doskonałego słuchu, koty lepiej niż psy znoszą hałasy wywoływane przez sylwestrowe fajerwerki. Generalnie nadmierna reakcja na głośne dźwięki to problem behawioralny dużo rzadziej zgłaszany przez opiekunów kotów niż psów. Przyczyną tej dysproporcji może być nie tylko mniejsze nasilenie problemu, ale też tendencja tych zwierząt do reagowania w sposób, który nie jest z reguły uciążliwy dla ich opiekunów, czyli ucieczką i chowaniem się. Ucieczka to jedno z najczęstszych zachowań zaniepokojonego lub przestraszonego kota. Częstymi objawami stresu są także zmiany w wokalizacji, np. intensywne, rozpaczliwe miauczenie, zastyganie w bezruchu oraz czynności zastępcze, np. czyszczenie swojej sierści. U niektórych mocno zestresowanych kotów można zauważyć takie objawy fizjologiczne jak drżenie, dyszenie, ślinienie się, u wielu rozszerzone źrenice. Opiekunów martwi u pupila utrata apetytu oraz brak ochoty na zabawę i kontakt. Uwagę zwracają też pobudzenie oraz nietypowe, gwałtowne i agresywne zachowania. Należy jednak pamiętać, że cisza i zmniejszenie aktywności nie wskazują u kota na brak zaniepokojenia. Kot, który zastyga w bezruchu, może być bardzo zestresowany i odczuwać silny dyskomfort. Jeśli Twój pupil boi się głośnych dźwięków, to na początek proponuję przemyśleć lokalizację i przygotować miejsca, w których będzie mógł chować się podczas wystrzałów fajerwerków. Warto zwrócić uwagę na kryjówki, które czworonóg wybiera spontanicznie na czas hałaśliwych zdarzeń. Wiele zwierząt czuje się bardziej komfortowo na małej przestrzeni, takiej jak wnętrze szafy czy miejsce pod łóżkiem. Jeśli kot ma tendencję do chowania się w jakimś konkretnym miejscu, to może być najlepsza lokalizacja dla jego azylu. Nie kombinuj i daj mu tam święty spokój. Dobra kryjówka to taka, którą kot sam wybierze.
Jeśli nie masz mieszkania urządzonego pod kota, czyli z dużą liczbą naturalnych kryjówek, to możesz przygotować kilka, z których kot będzie mógł wybrać sobie najodpowiedniejszą. Koty lubią być przekonane, że są niewidoczne i niedostępne, więc dla niektórych miejsce wysoko pod sufitem będzie w sam raz. Innym wystarczy to, że są na podwyższeniu lub na podłodze, osłonięte z trzech stron i z dobrym widokiem. Daje to kotu poczucie schronienia, a jednocześnie kontroli nad tym, co się dzieje. Zachęcam również do wprowadzenia zmian w otoczeniu kota, które mogą zredukować poziom głośności lub zablokować docieranie nieprzyjemnych dźwięków i błysków towarzyszących fajerwerkom. Włączony wentylator, klimatyzator, grający telewizor, radio lub odtwarzanie nagrań białego szumu mogą pomóc w blokowaniu i maskowaniu niektórych hałasów. Warto jednak upewnić się, że wykorzystywane przez nas dźwięki nie są zbyt głośne i same w sobie nie budzą niepokoju kota. Należy też pamiętać, że włączanie ich tylko gdy dzieje się coś strasznego może stać się sygnałem zapowiadającym te straszne rzeczy. Wyciszenie dźwięków fajerwerków można także uzyskać poprzez zasłonięcie zasłon, żaluzji, zamknięcie okien oraz uszczelnienie ich np. kocami. Nieprzyjemne odgłosy dochodzące z zewnątrz dobrze maskuje rytmiczna muzyka z głośników umieszczonych na parapecie. Należy jednak unikać transmisji imprez sylwestrowych, ponieważ są zwierzęta, które boją się dźwięków wystrzałów dochodzących z odbiorników telewizyjnych. Niektóre koty lepiej sobie radzą z hałaśliwymi zdarzeniami, gdy zaangażujemy je w jakieś aktywności. Trening z wykorzystaniem nagród, atrakcyjne sposoby zdobywania jedzenia lub zabawa w polowanie zaproponowane jeszcze przed rozpoczęciem sylwestrowej kanonady mogą odwrócić uwagę kota od nieprzyjemnych bodźców. Dla przykładu moje kocie. Oczywiście należy zwrócić uwagę na to, czy zadanie nie jest dla kota zbyt trudne lub nadmiernie frustrujące i dostosować rodzaj ćwiczeń i zabawy do pupila.
Ulubioną zabawą większości kotów jest zabawa w polowanie. Tego typu aktywność to sposób na realizację naturalnych zachowań i zaspokojenie potrzeb łańcucha łowieckiego. Jest też źródłem sukcesów, a w konsekwencji dobrego samopoczucia. Daje możliwość rozładowania emocji i spożytkowania energii. Jeśli w domu jest więcej kotów, z każdym należy bawić się osobno. Wśród zaleceń dotyczących Sylwestra jednym z popularniejszych jest ignorowanie zwierzęcia. Żadne objawy strachu czy lęku nie powinny być ignorowane, niezależnie od tego, czy są uciążliwe dla opiekuna, czy nie. Ignorowanie kota, który chce od opiekuna wsparcia, nie tylko nie poprawi jego zachowania, ale będzie dla niego źródłem dodatkowego dyskomfortu. Większość kotów lubi kontakt społeczny, ale na swoich warunkach. Niektóre czują się najbezpieczniej, siedząc w pewnej odległości od domowników w tym samym pokoju. Są koty, którym wystarczy obecność opiekuna w domu. Są też takie, które zaniepokojone będą szukały bliskości człowieka, wtulając się w niego i oczekując głaskania. To, jak wspierać kota, oczywiście zależy od kota. Na pewno nie należy go nadmiernie pocieszać, bo może to dać efekt odwrotny. Histeryczne pocieszanie czworonoga może być przez niego zinterpretowane jako potwierdzenie, że naprawdę jest się czego bać. Pomóc kotu może nasze spokojne zachowanie oraz pozwolenie na zachowania dające poczucie bezpieczeństwa, takie jak przytulenie się do nas czy schowanie pod kołdrą.
Nie ulega wątpliwości, że należy bezwzględnie powstrzymać się od karania kota za okazywanie strachu. Krzyk, jak i kary fizyczne mogą tylko zwiększyć niepokój i reaktywność zwierzęcia, stwarzając ryzyko zachowań agresywnych. Opiekunowie, którzy karcą swoje zwierzęta za niepożądane zachowanie, na przykład podczas wybuchów fajerwerków, mogą pogłębić problem, doprowadzając do tego, że dźwięki towarzyszące karze stają się dla zwierzaka zapowiedzią agresywnych zachowań ze strony człowieka. Może to wpłynąć bardzo negatywnie na wzajemną relację i sprawić, że kot zacznie obawiać się opiekuna. Poszukując bezpiecznych i skutecznych form wsparcia kota w okresie okołosylwestrowym, warto rozważyć feromonoterapię. Syntetyczne analogi kocich feromonów policzkowych działają kojąco, przywracając kotu poczucie bezpieczeństwa i zaufanie do otoczenia. Jako lekarz nie mogę pominąć kwestii wsparcia farmakologicznego. Zachęcam, aby nie czekać z decyzją o nim do ostatniej chwili. W zależności od nasilenia problemu lekarz weterynarii może zaproponować suplementy diety, takie jak Zylkene, lub leki, które działając przeciwlękowo pomogą zwierzęciu przetrwać sylwestrową kanonadę. W przypadku preparatu Zylkene z reguły zaczynam od dawki 225 mg na kota, ale nierzadko sięgam po 450 mg. U niektórych wystarczy podanie go w dniu Sylwestra, ale mam też takich pacjentów, u których jest on stosowany 3 razy dziennie przez cały okres okołosylwestrowy. Gdy problem jest bardzo nasilony, należy wziąć pod uwagę włączenie leków działających przeciwlękowo, np. gabapentyny lub pregabaliny. Przed ich zastosowaniem warto sprawdzić, jak kot reaguje na dany produkt. W przypadku niektórych leków konieczny jest dobór odpowiedniej dawki. Zachęcam więc, aby wybrać się do lekarza weterynarii przynajmniej z tygodniowym wyprzedzeniem. Warto natomiast pamiętać, że jeśli chcemy pomóc kotu, który boi się głośnych dźwięków, to nie należy stosować acepromazyny. Lek ten może wręcz nasilić zaburzenia lękowe, ponieważ nie działa przeciwlękowo, a poprzez zwiotczenie mięśni może uniemożliwić przestraszonemu zwierzęciu ucieczkę. Paradoksalnie zwiększa też wrażliwość na dźwięki. Podsumowując, jeśli wiesz, że twój kot boi się wystrzałów lub jest to jego pierwszy sylwester i nie wiesz, jak zareaguje, to zostań z nim w domu i skorzystaj z opisanych wskazówek. Niezależnie od tego, gdzie planujesz spędzić Sylwestra, jeśli zwierzak nie jest jeszcze oznakowany, zadbaj o to, zanim zaczną się pierwsze wystrzały fajerwerków. Po zaczipowaniu kota warto dopilnować, aby numer chipa został zarejestrowany w specjalnej bazie danych. Zachęcam do sprawdzania raz na jakiś czas, czy zamieszczone tam dane, zwłaszcza kontaktowe, są aktualne.
Dziękuję i życzę spokojnego Sylwestra oraz zrelaksowanego kota.